Orzeł biały, który Państwo tutaj widzicie, wykonany w całości z wiórków drewna osikowego, powstał w
Złoty! Złoty! To jest złoty bardziej. Mokry.
2019 roku na biało-czerwony korowód, który maszerował ulicami Warszawy i w którym uczestniczyły wszystkie największe organizacje kulturalne z Polski, między innymi szliśmy razem z zespołem Śląsk.
Ej, uszy ma. Mokry jest. Mokry jest.
Orzeł przy współpracy powstał z burmistrzem gminy i miasta Koziegłowy, panem Jackiem Ślęczką. Czas potrzebny około 3 tygodni pracy całego zespołu,
A można tu wejść?
który wykonywał tego niezwykłego orła. Jego wysokość to ponad 3 metry 20 centymetrów. Tak samo rozpiętość skrzydeł też 3 metry 20 centymetrów. Całość tego orła jest tutaj w Osikowej Dolinie.
Co to jest?
Zapraszamy serdecznie do jego oglądania.
Ej, dźwigamy na 3.